Panie pośle, jakie są największe bolączki Unii Europejskiej? Z czym teraz powinniśmy się zmagać?
Największą bolączką Unii Europejskiej jest to, że w tej chwili idzie w stronę komuny. To jest największa bolączka, jaka może być. Manifest z Ventotene, na który bardzo często się powołują ludzie w komisjach europejskich, w ogóle przy pracach Parlamentu Europejskiego. I w tej chwili tak mocne parcie w stronę tego manifestu i zachłyśnięcie się komunizmem w ogóle dla mnie jest niewyobrażalne, więc czas, żeby z różnych krajów, w tym z Polski, przyjechali posłowie, którzy się temu sprzeciwiają, ludzie, którzy wcześniej widzieli komunę. Dla nas tutaj Polaków komuna jaka była, każdy widział i to raczej dla nas nie jest bajka o śmiesznych dziadkach zza żelaznej kurtyny, tylko prawdziwe życie, szczególnie tutaj u nas w Kielcach, gdzie było trochę ofiar tej komuny i no, to jest jedna z głównych bolączek, bo za tym idzie cała masa innych rzeczy. Jeżeli ktoś podchodzi do systemu, że Unia Europejska ma spełni, spełniać wymogi, powiedzmy, blisko zbliżone do systemu komunistycznego, no to wszystko, co idzie, ekonomia i cała reszta, po prostu jest od czapy, więc dziś tak naprawdę potrzeba silnego głosu, szczególnie z centralnej, środkowej, środkowej, ewentualnie wschodniej Europy, głośnego nie, na, jeżeli chodzi o te zmiany, więc Unia Europejska potrzebuje w tej chwili trochę przewietrzenia tych szczególnie lewicowych ugrupowań, a już niektóre są komunistyczne i oficjalnie do tego się przyznają, nawet uważają, że to jest właśnie tak fajnie, że te komunistyczne.
Jesteśmy w Kielcach. Jesteśmy. Dobrze jest? Widać już? Mamy konwencję wyborczą w Kielcach. Będziemy przedstawiać naszych kandydatów i dzisiaj wracamy do Warszawy. Jutro mamy walkę telewizyjną i w piątek w Warszawie jeszcze mamy.
Czyli ja rozumiem, komunizm jest tak samo przecież ścigany jak faszyzm, więc nie wiem, z czego się tu śmiać.
Także poczekajcie chwilę, zbieracie się i zaraz przemówienia będą.
Rozumiem, że gdyby faszystowskie niemieckie też siedziało albo jakieś z innego ugrupowania, to też tak samo by się cieszyli.
Mam nadzieję przyjemny czas wam spędzić.
Ja nie, nie rozumiem w ogóle tego, więc dziś trzeba wrócić tak naprawdę do tego, co było na początku. Ja czuję się na przykład jako wyborca oszukany, kiedy głosowaliśmy za wstąpieniem do Unii Europejskiej. Wtedy nie było tych wszystkich traktatów i Polska miała gwarancję tego, że będzie suwerennym państwem w Unii i będzie mogła rywalizować z innymi krajami na zasadach równorzędności, jeżeli chodzi o ekonomię, o będzie wolny przepływ towarów i usług. No to tak, tak miało być. Potem się posypały te e, wszystkie traktaty i to Unia w tej chwili nie jest tym, co nam obiecywano, więc nie głosowaliśmy jako wyborcy za tym, co w tej chwili mamy, więc tak naprawdę trzeba przypomnieć Unii, jakie wartości przedstawiała, co nam obiecywała, a co w tej chwili jest, więc główną bolączką Unii według mnie, wracając do tego, zbyt wielkie zapatrzenie w komunizm i aspirowanie do tego, żeby być mocnym komunistycznym tak naprawdę już w tej chwili ruchem chyba takim europejskim.
Panie pośle, wiemy, że wybory do Parlamentu Europejskiego charakteryzują się specyfiką i niekoniecznie przywiązaniem do regionów, ale dlaczego akurat pan zdecydował się kandydować nie ze Świętokrzyskiego, tylko z Małopol- z Wielkopolski?
No choćby nawet z wielu względów, ale choćby nawet pan sobie sam odpowiedział, te wybory akurat są specyficzne i nie dotyczą okręgów. Tutaj rep- mamy reprezentować cały kraj i tak naprawdę istotne jest, żeby to rozumieli ludzie, którzy głosują i ci, przede wszystkim ci, którzy e, są na listach, bo tu chodzi o walkę o cały kraj, nie tylko o regiony, bo umówmy się prosto, o regionach Będzie niewiele. Myślę, że jeżeli w Parlamencie Europejskim będzie coś, co będzie dotyczyło konkretnych regionów, to będzie jeden, dwa głosowania, więcej takich nie ma. Tam się skupia zupełnie na innych celach. Dwa, tutaj część osób mi zarzucała, że to już pominę te, pomijam te wybory prezydenckie, ale dużo osób, które tam krzyczało, że przekupiłem te wybory jakimiś głosami, że będę startował sam do Parlamentu Europejskiego. Też chciałem pokazać, że to, nie, że to jest kolejny fałsz, który szedł za ludźmi związanymi z obecnym prezydentem i e, próbowali w ten sposób e, oszukać ludzi w regionie, że tak jest. Ja jestem e, tak naprawdę posłem z R P i mam reprezentować interesy obywateli Rzeczypospolitej Polskiej. Bez względu na to, czy mieszkają w Kielcach, w Poznaniu, w Warszawie, w Szczecinie, to nie ma znaczenia, więc dla mnie z drugiej strony to też jest poważne wyzwanie i też choćby temat do tego, żeby właśnie porozmawiać, przedstawić ludziom prawdę, jaka jest. Prawda, europejskie wybory dotyczą całego kraju, a nie dotyczą ko- konkretnych regionów w kraju. To nie są samorządowe wybory, umówmy się.
Jeszcze jedno pytanie, kwestia ustawy cztery cztery siedem. Konfederacja mówi, że jest realne zagrożenie, rząd mówi, że absolutnie żadnej złotówki nigdy nie odda. Kto w tym sporze ma rację i o co tutaj gra się toczy?
W tym sporze rację ma przede wszystkim e, interes Polski. Interes Polski i to, co się działo wcześniej, jeżeli przejrzymy, ile, ile razy już e, był poruszony ten temat od drugiej wojny światowej, ile razy w praktyce spłacaliśmy już ten... Pamiętajmy, że byliśmy we wschodnim bloku, tutaj decyzję podejmował choćby Związek Radziecki za cały wschodni blok, podjął decyzję, że nie ma żadnych roszczeń, później były jeszcze kolejne rzeczy. Parę razy się to zdarzyło, więc nie można naciągać kogoś w nieskończoność, to, na to są paragrafy. Tutaj w tym mieście wielokrotnie wielu moich znajomych było prześladowanych, bo dwa razy chcieli naliczać za to samo. <laughs> A to, tutaj jakoś to jest jakiś priorytet chyba. U, u nas mówiono, że się to skończy więzieniem. Tam widzę, że się kończy tylko laurkami.